Gdzie leży granica, o której tak wszyscy mówią, gdy w obliczu burzy milczą między miłością fałszywą trzymam serce, serce prawdziwe, by nie odkrył ran ran głębokich między ambicją, autodestrukcją w imię wizji, co spopiela się powoli, wierząc, że to ogień między szczerością a okrucieństwem wobec własnej osoby. Myślałem, że to wolność, a to było złudzenie. Gdzie leży granica, poglądam mrok nie w siebie. Między wytrzymam, a już nie chcę tonąć w tym piekle. Gdzie leży granica? Szukam żalu między upadkiem a chwilą, gdy wstaję z kolan wreszcie. Granica, granica, granica. Gdzie leży granica? Przekroczę ją dziś, brat. Gdzie leży granica między przebaczeniem a słabością duszy, gdy daruję światu winy, lecz sobie odmawiam łaski? Między samotnością wybraną a izolacją, co dławi oddech. Wolę ciszę pustego pokoju niż fałsz ludzkich słów. Między marzeń a iluzją, która karmi o świcie bladem. Wolę ramię na jakość ręce korzenne zapory złą mądrzenie. Kreślę te granice palcem po szybie zaparowanym westchnieniem, zacierają się szum oczu, łzami, zwątpieniem. Gdzie leży granica? Wglądam mrok nie w siebie. Między wytrzymam, a już nie chcę tonąć w tym piekle. Gdzie leży granica? Szukam żalu między upadkiem a chwilą, gdy wstaję z kolan wreszcie. Granica, granica, przekroczę ją dziś, brat. Granica, granica, przekroczę ją dziś. Gdzie leży granica między maską obliczem prawdziwym, gdy już nie rozróżniam, który uśmiech był szczery, a który fałszywy? Być może granicy nie ma, jedynie ja ją znoszę co dnia strachem po sercu, zwątpieniem po kościach, lękiem po nerwach. Lecz dziś postanawiam dość uciekania w tył, w bok, w przepaść. Staję dokładnie tam, gdzie mówię, trzymaj się, brat. Gdzie leży granica? Spoglądam wrok nie w siebie. Między wytrzymam, a już nie chcę tonąć w tym piekle. Gdzie leży granica? Czy kaną żalu między ilą czy przód a chwilą, gdy wstaję z kolan wreszcie. Granica, granica, przekroczę ją dziś, brat.